Hej, cześć, witajcie z tej strony Ang i witam was z powrotem w kolejnym odcinku z Juniors. Tak, ten odcinek nie wyjdzie planowo, tak jak mówiłem, że wyjdzie tam 16:45, bo teraz, bo do mnie doszło chwilę przed rozpoczęciem nagrania. O 16 wychodzi Silksong, to nikt nie będzie oglądać po 16, czyli muszę dać przed 16, to 15:45 będzie. Dobra. Środowa noc. Mangle? Nie ma Mangle przecież. O, ale jasny ten. Bober! Cześć kolego, jak poszło? Poszło dobrze, znalazłem coś, o czym mógłbyś wiedzieć. O, co jest... Co masz na myśli? Wydaje mi się, że duch zostawił nam wiadomość w formie kasety. Kasety? Tak, natknąłem się na nią po mojej zmianie. Myślę, że próbował nam przesłać wiadomość. Wiadomość o czym? Nie oglądałem tej kasety. Co? Nie obejrzałem jej. Czy prawidłowym wyborem było obejrzeć ją? Nie wiem. Nie jestem pewien, to była po prostu... To był odcinek staroszkolnej kreskówki, ale coś było bardzo nie tak. No, jak się zakończyła ta kaseta? Z Freddym z Freddym, który niósł kawałek animatronika do drzwi z napisem The Mangle. Mieszanka części? Dlaczego The Ghost <laughs> potrzebuje części animatroników? Może duch buduje sobie nowe ciało? Buduje The Mangle. The Mangle, huh? Nie podoba mi się ten dźwięk. To jak to brzmi? Zobaczmy, czy następna taśma nam pomoże. Porozmawiamy później. Good luck, buddy.
Dobra. Do nocy trzeciej. Bum. Dobra. Od razu. Chodź tu. Freddy! You're supposed to be on lockdown. Officer Vanessa. Life goes on. Nieważne. Tu jest Chica. Tak. Ale ducha jeszcze nie ma. Jest Chica, Foxy, Bonnie. No i git. Są wszyscy. Oprócz marionetki i Freddy'ego, bo Freddy jest tu. Dawaj. Hop. Dobra. Freddy wychodzi z listy podejrzanych. Jest Freddy. Jest marionetka. Freddy znikł. Freddy nie jest na liście podejrzanych. Okay, animatronik, tak. Marionetka poszła i ktoś przyszedł. Bonnie! Tam jest. I Foxy też jest. Aha. Foxy poszedł. Ale Bonnie dalej siedzi. Może być to Bonnie, bo tak dziwnie, nie wiem, kamera lata. Tak mi się wydaje, że jest trochę off. Freddy, hej, hej, hej. O! Ej! Kamera mi lata, jak Chica weszła. To Chica, dobra. Co jest? Nie wiedziałem, że takie rzeczy mogą się dziać. Dobra. Aha, to samo. Kamera zaczęła sama mi latać, jak Chica weszła do tego. Do pokoju. Co jest? Śmieszne. Nie to chciałem. To. Chica jest suspect. Dobra. Yo. Dobra. I teraz zaznaczamy Chikę. Teraz Chica jest już wolna z tego, czyli mogę ją wezwać, tak? Jezu, to było dziwne, jak zaczęła mi po prostu latać kamera sama. O, już napiłem się wody, można lecieć dalej. Dobra, zamykamy. Duch już jest. Chica nie jest podejrzana. Okej. Jest Foxy, bo... Wow, yo, yo, yo! Co jest? Potężne ruchy. Okej, czyli to jest Foxy albo Bonnie. Nie ruszam kamerą.
To będzie Foxy, tak mi się wydaje. Bo już mi kamerą nie rzuca. Dobra, trzeba znaleźć Foxy'ego na kamerach. To jest Chica. Ale ty paskudnie wyglądasz. Jezu. To jest Foxy, to jest Bonnie. Foxy. To jest marionetka, nie. Jest tu Foxy, jest Foxy. Dobra. Ta! Dobra. Kto potrzebuje wezwania? Ta. Marionetka. To jest Foxy. Mamy już oznaczonego. Zaraz nie patrzyłem ile, czy pięć trzeba? Nie zobaczyłem nawet, ile potrzeba tych animatronów. Potem weźmiemy sobie tego Balloon Boya. Dzień dobry. Tak, 5 trzeba. O mój Boże. 2 znalazłem, ale... Co, jest 5? Może dlatego, że teraz ta kamera lata i jest łatwiej rozpoznać. Nie wiem. Albo nawet nie patrzyłem, co tu jest w tle. Jest Freddy. Jest Cupcake. Jest ta głowa. Nie wiem. O, jest mały. Jego nawet ani razu na kamerach nie widziałem. Dobra. Hello everybody, my name is Markiplier. <laughs> Jest Chica. Nie ma Chiki, jest marionetka. Marionetka to nie jest. Jest Chica! O mój Boże! Jest Bonnie! Jezu, nawet kontrolować nie mogę tej kamery. Ręce z klawiatury. Okej? Jest to Bonnie. Dobra, trzeba zawołać ciebie. Dobra. I potem wzywamy Freda. Szybko, szybko, pośpiesz się, bo Fredowi też czasu brakuje. Dawaj, chodź tu. Wzywamy Freda. I zaznaczamy Bonniego. To nie jest Bonnie, to nie jest Bonnie. O mój Boże, to nie jest Bonnie. To kto to jest? Marionetka. Bo jej nie ma. Nie, to nie jest marionetka. To jest Chica? To jest Chica w takim razie.
Fred mi wyskoczył. Kurde. Ale... Dlaczego wcześniej, jak była, to nie ten... Nie trząsł się. A zaczynamy z powrotem. Nie to, to, to. Poprosimy pana Freda do mnie. Kurde, teraz jak mam więcej tych duchów do złapania, że tak to powiem, to jest ciężko z tym stabilnością. No animatronic here for the Reapers. Tu jest conveyor. Dobra. No, jest już przecież Fred. Dobra. Już jest ten. O! Kamera sama się ruszyła, czy to ja? Freddy. Ło! Marionetka. Marionetka. Dobra. Marionetka to będzie. Nie wiem, jak rozpoznać tego małego na tych kamerach. Nie rozumiem. Jakby nie widzę go tam ani trochę. Nie to. To. Dobra, chodź tu. Dobra, wzywamy Chikę. I zaznaczamy. Tak, dobra. Tym razem byłem pewny. Use the downtime wisely. Dobra. Chica leci. Dzień dobry. Zaraz, bo jeszcze... Dobra, teraz możemy. Z Foxy, Chica, Marionetka. Chica, Marionetka wyszły. Foxy też wyszedł, wszyscy wyszli. Teraz czekamy, oni lubią się tu pojawiać. Chica jest. Nie ruszam kamerą, dobra. Wyszli wszyscy, dobra, trzeba znaleźć kogoś. Tu ktoś był, ale wyszedł właśnie. Foxy! Oj, Foxy! O, jest Fred też. Czy to będzie Bonnie w takim razie? Jest Bonnie, hej. Marionetka znowu? Nikt nie rzuca tymi kamerami. Czy to...
Aha, fajnie, że nie ma jej na żadnej kamerze, co nie? Coś jest. Yo, Chica. Yo, Bonnie. Są tu. Dobra, potrzeba kogoś wezwać, bo im ta stabilność już spada. Co jest? Okej. Czyli tak to wygląda, jeśli to jest on. Kogo wezwałem? Marionetkę wezwałem, tak? Tak. Ta Chica wygląda jakoś ładniej. Dobra. Dobra, teraz łapiemy jego. Potem jego i jego. Nie, to jego wypuszczamy od razu, bo jego łatwo zgadnąć. Nie, nie zdążyłem. Mogłem Foxy'ego tu rzucić. Bonnie i marionetka. Nie, jest sama marionetka. Zapomniałem patrzeć jeszcze na fingerprintsy. O, jest Freddy jeszcze. Foxy, Bonnie i marionetka. Yo, Chica. Nie zostawi może tych łapek? Marionetka wyszła. Hej, Foxy. Freddy. Kurde. Muszę przyzywać ludzi. Chodź. To nie jesteś na stówę, ty, co nie? Wydaje mi się, że jest Chica jakoś, nie wiem. Źle jej z oczu patrzę. Dlaczego jest ten dźwięk? To nie jest Foxy. Dobra, to nie jest Foxy. Okej. Musimy Freda obczaić tylko. Gdzie jest Fred? Tu jest. Nie ma go. Tu jest Fred.
To nie jesteś ty, co nie? Niemożliwe, żebyś to był ty. Mówię, mi się wydaje, że to jest Chica. To nie jest Chica. No to GG. Kto to był? Bonnie? Nie było żadnych śladów. Co jest? Nie było ani rąk, ani kamera się nie ten. Nie wiem. Dobra, jeszcze raz, szybko. Nie ma jeszcze tego. A trzeba zapamiętać, małego nie opłaca się wzywać, jak duch nie, jak nie ma ducha. Dobra. Freddy jest już przecież. Dobra, jest już duch. Jest Foxy. Jest kamera przecież. O! Bonnie i Chica wyszli. Okej, czy to był Bonnie albo Chica? Yo, Chica. Nic się nie dzieje. Czyli to był Bonnie? Najwidoczniej. Musimy znaleźć Boniarza. To jest marionetka jeszcze. Zaraz. Nie trzęsie się. Oj. Bonnie. O, Freddy jeszcze jest. Nic się nie dzieje. Gdzie jest Boniacz? O, tak, to Boniacz. Dobra. Trzeba przyzwać Chikę. Okej. Dzień dobry, Chica. Okej. Teraz zatwierdzamy ciebie i Foxy'ego łapiemy. Nie, escape'em, bo chciałem już escape'em. Hejka. Okej, idealnie. Cześć, Bonnie. Jest Foxy. Ale Foxy to nie może być. Jest tu ktoś? Nie. Teraz. Chcę od razu sprawdzić. To nie jest mały, dobra. Co? Yo, Chica. Nara, Chica. Bonnie. Siemka.
Okej. Dla mnie Freddy jest teraz podejrzany. Bo oni... Nie, ciebie już spisaliśmy na ten. Gdzie jest marionetka? Tu ktoś jest? Nie. O, tu jest marionetka i Foxy. No i już po marionetce, no. To jest marionetka. Jest tylko ona. Gdzie jest marionetka? Gdzie jest Freddy? Jest Chica. Jest Freddy. O! Kamera się ruszyła. To jest Freddy. Obstawiam. Gorzej, jeśli teraz zdechniemy. Dobra. Tak, dobrze. Dobra, wypuścimy jego i od razu zdążymy złapać kolejnego typiarza. No jest już, jest dźwięk, że jest. Dobra, czekaj. Trzeba szybko kogoś. Dawaj marionetkę. Bo ducha jeszcze nie ma. Dobra. Jest Foxy Chica. Jest Foxy Chica. <laughs> Już nie ma żadnego z nich. Dobra. Trzeba małego złapać. To nie jest on, więc mogę go wziąć szybko. Yo, Foxy. Yo, Chica. Marionetka to nie jest. O! Ktoś wszedł i... Bonnie czy Freddy? Chyba Bonnie. Dobra. Szybko małego trzeba naprawić. Nie, to jest Freddy. Dobra. Freddy i dawaj go. Potem Chikę musimy złapać. Jezu, mam 3 dopiero. O mój Boże. O, się to ciągnie teraz. Co jest?
Yo. Nie! Co ja zrobiłem? Okej, ktoś jest Foxy? Czy to ty? Nie. Marionetka. Dobra. Kogo ja musiałem złapać jeszcze? Chikę. Chikę. Marionetka. Dobra. Tu. Dobra. Teraz jeszcze Foxy'ego złapię, póki wiem, że to nie jest on. I można już zaznaczać, że to jest marionetka. Dobra. Ostatni mi został. Warto by było tego nie zepsuć. Każdy ma wysokie stability, więc nie powinno być źle. Muszę przeczekać, aż duch wejdzie. Będzie. Dawaj, duchu. Dobra, to nie jest Foxy. Okej. Jest Foxy marionetka. Jest marionetka. I to nie jest marionetka. Nikogo nie. Freddy. Zaraz. Muszę coś sprawdzić. To nie jest mały. Dobra. Foxy Chica. To nie jest Chica. Musimy po niego gdzieś złapać. O! A, nie, nie, po prostu nie mogę w tę stronę ruszyć, nieważne. Chica. Po Chice. Gdzie jest Bonnie? Jest Chica i marionetka. Czy tylko Chica? What the f... To jest Chica i Foxy. Dobra, poczekamy, bo jest dwóch. O, jest! Jest Bonnie, tak, to jest Bonnie. Dobra. GG. Let's go! Dobra! Jezu, 25 minut nagrania. 8 minut przy tym siedziałem. O mój Boże. A nawet nie było tyle podejść. Nie wiem, ile razy dostałem jumpscare'a. Mniej niż w tamtym odcinku. Dobra. I tak jak już zaznaczyło, że oglądałem, to to obejrzę. Tylko nie wiemy, jak wyglądała tamta. No nie?
Okej. Yo, Freddy. O, masz oczy. Mangle. W sensie my wiemy, że to jest Mangle, co nie? Nasza postać nie wie. Bonnie. Ej, Bonnie cool wygląda. W tych okularach. Okej. Czy duch przeszedł z Freddy'ego do Bonniego, okej. Teraz Bonnie niesie część. O, to było dziwne mrugnięcie chyba. Aha. Okej, to tyle. Tyle. Więc to zawsze było takie czerwone? Nie wiem. Ale tak czy siak, dziękuję za oglądanie. Cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.